Jeszcze pani poseł Rosa i pan poseł Braun.
Dziękuję bardzo, Pani Przewodnicząca. To jest bardzo szczegółowy, bardzo długi raport, natomiast jednej rzeczy mi w nim bardzo mocno brakuje. Otóż bardzo konkretnych wniosków do dalszych działań. Nie mówię tutaj o tych dwóch stronach wniosków na końcu, że trzeba dalej edukować, że profilaktyka jest ważna i że potrzebne jest tworzenie nowych ośrodków wsparcia. Mówię tutaj o wnioskach systemowych. Obecnie przyjęta ustawa o przeciwdziałaniu przemocy domowej pochodzi z roku dwa tysiące piątego. Powinna być co pięć lat nowelizowana. Tak samo procedura niebieskiej karty potrzebuje ewaluacji, nowelizacji. W związku z czym moje pytanie, czy takie plany są i takie działania są prowadzone w Ministerstwie albo Polityki Społecznej, albo też jakieś działania w Ministerstwie Sprawiedliwości. Z pewnością konieczne jest uzupełnienie definicji przemocy domowej także o przemoc ekonomiczną. Stąd moje pytanie, czy może Państwo w ogóle bierzecie pod uwagę, zgodnie z przyjętą w Polsce konwencją stambulską, ale niestety niewdrożoną, um, utworzenie definicji także przemocy ekonomicznej, ale także rozszerzenie um, kręgu osób doświadczających przemocy o osoby nie tylko ze sobą zamieszkujące, ale mieszkające także w innych, w, w innych mieszkaniach, bo ta przemoc niekoniecznie musi być związana z jednym miejscem pobytu sprawcy i osoby tej przemocy doświadczającej. Chciałam także spytać, ponieważ w programie krajowym raz rzeczywiście musi być tworzony nowy, więc też prosiłabym o informację o harmonogramie prac nad nowym krajowym programem. Natomiast jest także przewidziana ewaluacja. I moje pytanie, jak ona będzie przebiegała, czy jest już wyznaczony organ zewnętrzny, bo tak rozumiem zapis programu, który ma tej ewaluacji dokonać. Kwestia badań. Badania ogólnopolskie, jak Państwo wskazujecie w raporcie, były prowadzone w roku dwa tysiące dwunastym, trzynastym, czternastym, piętnastym. W roku dwa tysiące siedemnastym były to badania dotyczące infrastruktury wsparcia i właściwie tyle. Czy jednak te badania powinny być jednak poszerzone i prowadzone co roku, żeby sprawdzić, czy ustawy, które obowiązują w Polsce i procedury mają realny wpływ na poprawienie bezpieczeństwa i też jakby większą otwartość instytucji na ofiary przemocy domowej, ale także wsparcie dla osób, które tą przemoc domową stosują. Kwestia kampanii społecznych. Przyznam szczerze, że jestem dość zmartwiona. Wskazują Państwo w raporcie, że oczywiście bardzo ważna kampania na temat bezpieczeństwa osób starszych, której koszty wynosiły około dwieście tysięcy złotych. Paręnaście stron dalej czytamy, że Fundusz Sprawiedliwości prowadził kampanię na temat działań Funduszu Sprawiedliwości za czternaście milionów złotych. Ta dysproporcja wydaje się dramatyczna w obliczu tego, że jednak ciąży na ministerstwach obowiązek takich właśnie działań ogólnospołecznych mówiących o przemocy, mówiących o edukacji, o profilaktyce i raczej nie o tym, jak dobrze sobie działa, działa Fundusz Sprawiedliwości i do czego służy, zwłaszcza jeżeli mamy bardzo dużo kontrowersji co do finansowania przez Fundusz Sprawiedliwości organizacji, które wcześniej kwestiami przemocy i wsparcia osób doznających przemocy domowej się nie zajmowały. Ja tutaj nie będę przytaczała tych przykładów działań finansowanych przez Fundusz Sprawiedliwości, pewnie wszyscy Państwo je znacie, ale niektóre z nich są wręcz karykaturalne. Na ten temat też były składane wnioski do prokuratury. Kwestia funkcjonowania niebieskiej karty. Chciałabym spytać, czy Państwo jakąś ewaluację prowadzicie albo prowadziliście, czy na temat obfitości tej karty, czy ona jest dostosowana i jakby jest łatwa do wypełnienia, czy sprawia trudności, co powinno się w niej jeszcze znaleźć, a co powinno się odjąć, ale także dalszego funkcjonowania na przykład zespołów interdyscyplinarnych i doświadczeń z pracy tych zespołów, które mogłyby poprawić współpracę z rodzinami tej przemocy doświadczającymi. Zespół monitorujący spotkał się dwa razy. Wydaje mi się, że to dość mało, ale chciałam spytać o Państwa opinię w tej sprawie. Wskazują Państwo także na Ministerstwo Edukacji Narodowej i jego program nauczania, natomiast nie wskazują, żeby w tym programie nauczania, ja też tego nie dostrzegam, znalazły się elementy, które wyraźnie wskazywałyby, czym jest przemoc domowa, czym jest molestowanie seksualne, ale to wiąże się także oczywiście z kwestiami edukacji seksualnej w szkołach, co do której jakby rozwijania jest, jest, jak rozumiem, problem jakiś w Ministerstwie Edukacji. Na stronie siedemdziesiątej piątej wskazują Państwo spadek liczby sporządzonych formularzy Niebieska Karta A i wskazują, że jest to kwestia rozwoju skuteczności działań profilaktycznych. Ja rozumiem, że jest to łatwy wniosek do wyciągnięcia, ale bez prawdziwych badań nie jesteśmy w stanie potwierdzić prawdziwości tego twierdzenia, ale także zaprzeczyć temu twierdzeniu w żaden sposób. Czasami może być tak, że to kwestia strachu, braku wiedzy, albo kwestia tego, że instytucje nie spełniają oczekiwań osób, które tej przemocy doświadczają. I chciałabym spytać, jakby, jakie wnioski takie naprawdę systemowe, to jest chyba najważniejsze przed nami, najbliższe lata, do opracowania wsparcia osób z niepełnosprawnością, zmian w prawie. Cieszy mnie projekt ustawy o szybszej izolacji oprawcy od ofiary, natomiast chciałabym wiedzieć więcej, czy coś więcej będzie jeszcze zmienione.